Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy na zewnątrz, tutaj przy wyjściu. Tutaj jest ten most. Tutaj dronem rozbroiliśmy zamek, wjeżdżamy na górę windą, ale tu jest jakiś tak jakby snajper. I teraz spróbujemy, czy tu przejdziemy. To wieżyczka jest. Wieżyczka wieżyczką, ale przywalić potrafi. Zablokowane urządzenie, no proszę. Czyli będziemy tu raczej zjeżdżać niż wjeżdżać. Sterta złomu, tu można zejść. Wróg pierwszego stopnia. Ale radę daje. No, jesteśmy tu na górze. Teraz pytanie, czy... Nie, no tam działa. Tutaj byliśmy, co? Chłopaki tutaj spacerują. To wygląda na windę aktywną. No ale dobra. O, tu możemy jeszcze iść. Skrót, tak? Tak zwany skrót, skrócik. Aha, no ale i tak, poszliśmy w miejsce. A, początek tu mamy. Tam ostatnio stop, stop. Który poziom macie, chłopaki? Trzeci. Czyli teoretycznie mogę was pokonać. Tam były drzwi. I ja bym się do nich wrócił, bo wygląda na to, jakbyśmy mieli iść w tamtą stronę. Tu na dole jest winda. Ło kurczaczki, to był fuks. Już nas namierza. Niestety jesteśmy szybsi. A, to chyba wyjdziemy z powrotem do budynku. <coughs> Czyżby to był taki skrócik? Dobra, przynajmniej będziemy wiedzieć, że to jest skrócik i mamy teraz raczej przejść tą główną bramą.
Eee, bo mamy już drona.
Good job! Smells like you found another audio log.
O, proszę, mamy.
Keep on digging.
No, da, mamy tam nagranie, ale dobra, wracamy, bo wiemy już, że tędy możemy wyjść na górę. Co prawda, pff, co za różnica, czy tędy, czy tędy. Ale zawsze to jest jakiś skrót. Porobili tu tych skrótów i bardzo dobrze, bo człowiek nie musi e, dużo biegać, jak gdzieś tam przegra, a można szybko przegrać nawet z podstawowym zawodnikiem, jak się go lekceważy. Um, no i nie ma mapy. No tu jest mapa, ale co z tej mapy wiadomo. Że tu jest centrum Jericho, a my mamy iść tu, ale... Czyli okej, tu mamy wyjście i biegniemy sobie tutaj. Winda na razie jest nieaktywna, ale nie musi być aktywna. Tu mamy zawodnika. Bym chciał się tych bloków nauczyć. Z bossem korpus. O. To był blok, czyli to musi być blok nie tyle jak się pokaże biała ikonka, co jak cios do ciebie dochodzi. Dobra, to zanim pójdziemy do tych pięknych tutaj jakże wymownych drzwi. A co to lata? O kurde, czwarty poziom. Jeszcze mnie pokona. Cóż to za dron? Sterta zardzewiałego metalu. Aha, bo tu się coś zmieniło. Patrzcie, patrzcie państwo. Aczkolwiek chłopek dalej stoi, gdzie stał. Ten chodzi jak chodził. A tu na dole był do wykorzystania ten. Wiecie co. O, i w momencie, kiedy cios dochodzi. O. No dobra.
Zaraz było za późno. Za późno, za późno. Dobra. Tutaj był do wykorzystania dron. Pamiętam. Skrót czy... Czy skrót? O, wchodzimy do jakiejś lokacji. Proszę bardzo. Może to jest takie obejście tamtej bazy? Czy tamtego, tamtej bramy. No, w każdym razie pojawiają się przeciwnicy czwartego poziomu. My nie mamy jeszcze zbroi trzeciego. Mamy zbroję drugiego. Ale jak się pojawiają czwartego, no to łatwiej będzie zdobyć jakieś tam materiały na czwartego poziomu. Gdzie, gdzie będziemy? Metro. Chyba, tak? Ktoś tu śpiewa. Metro. Metro.
Ever heard of the Black Cerberus? You're just as tough, and that's a real compliment. And I see you got yourself some new gear. Not one of my favorite sets, but still impressive. Well, I don't know what exactly you did out there, but you pissed off more people than even a PAX robot could. If you're that good at finding new gear, there might be a way for the two of us to work together. We gotta get out of this godforsaken place. This whole quarantine thing stinks to high heaven. The only way to escape Jericho City is by uncovering the truth. But A I D already knows what I'm after. They'll spot me if I get too close, so I need to stay underground. I need a disguise. A set of A I D armor would allow me to sneak past them. Maybe reach their command center. Great. These guys are more machine than man, and they show no mercy. So why should we? Target the gear parts we're looking for and slice them off. Then go to a crafting station and voila, a brand new set of armor. Oh, and don't forget to bring it back to me. We'll find out the truth. Take care.
Czyli to, co zaczęliśmy już, co zaczęliśmy kupować, to rozumiem jest śmierć. Ja nie będę sprawdzał. Skrytka z łupami. Dopiero jak... O. Czyli to jest za wczesny etap jeszcze. No nie będę próbował skakiwać na to. Dobra, chłopak chce, żeby mu zebrać strój A I D. Tak dobrze? A I D, A I G. Ech, tam drogi ten sprzęt jest i, i nie wiem czy... Aha, to chyba wystarczy, że kupię wszystkie elementy. Mm. A metro jest po prostu e, kolejnym etapem tutaj widać, bo może on mi da kartę dostępu do tamtych drzwi. O, ciekawe, ciekawe. W każdym razie tu mamy wejście do metro. Trzeba to zapamiętać, do metra. Centrum Jericho. Znowu jesteśmy w centrum. Zamek zniszczony, więc spoko. Ale wróg tu będzie. No, z takimi drugiego poziomu idzie nam już w miarę spoko, aczkolwiek spoko, nie spoko. Teraz, żeby stąd wyjść, to musimy to obejść jakąś windą. O, to był kiedyś wróg, ale to jest teraz ten wróg.
Submit, citizen.
Co ty chcesz ode mnie, robocie? Twardy jest, nie powiem. Może napsuć krwi.
Hey, partner, remember me? We met downstairs outside the Clink. You are the talk of the town these days. Maybe we should work together. If you're interested, find me under the bridge of the canal. I'll be waiting.
Pod mostem nad...
Nad kanałem. Się rozpędziłem, powiem szczerze. Ja tutaj widziałem gdzieś windę i to mnie o tutaj właśnie. Czy ona przedtem nie działała? Czy działała, a ja? Działała raczej. Tu po schodach to ja wchodziłem, schodziłem, to był... Stwierdziłem, że jest skrót. No dobra, więc nic takiego nowego. Idziemy przez bramę. Z tymi się nie chce bić. Pod mostem nad kanałem. Kanał jest tu. Pod mostem nad kanałem to gdzieś... Od tych drugiego poziomu to powiem szczerze, bierzemy już raz, dwa, osiem. Ale tak, yy, tutaj nie, to dobra, złomek to wszystko to już załatwiliśmy, więc <clears throat> pozostaje nam brama. Ci panowie na pewno stop, stop, ale może przejdziemy jakoś bokiem. O, gościu, co tam?
Welcome to best clinic this side of Seaside Court, Tovarish. Feeling bit sickly? Normally, I give you real thorough checkup for free, but we run out of medical equipment. How pathetic, da? I am world. Damn apparatchiks confiscate nanomachines all over Jericho to cover up truth about na- Just a moment ago, they shot down secret delivery drone right outside office. You'll have to be sneaky, but if you pull off little heist, I let you use...
Of course, tovarish. Huh. You're stronger than entire Russia. До свидания, товарищ.
No. Przyda się znaleźć łupy. Ewidentnie pan Rosjanin. Drugi poziom. Czy ja tu nie powinienem? No ty co tak strzelasz? No co, Jasiu? No, zdenerwowałeś chłopaka, no. Działania bojowe zużywają wytrzymałość. Generator. Trzeba to ocenić. Kolejne nagranie, o tam. Żołnierz. Hej, tu mamy fabułę. Chyba. Bo mieliśmy fabułę. Co to jest? To jest jakieś promieniowanie. No proszę. Trzeba chłopaków nagrodzić. Lubię. Lubię. I lubię. Czyli przyszliśmy tu. O, czwartego poziomu. Nie ma to tamto. Ktoś tu chodzi ciężko. O, pani z pierwszym poziomem. Nie wiem, czy to jest pani, ale wygląda jak pani. I dobrze, że ja za nimi nie spadam w przypadku, kiedy wycelowałem w nią. E, dobra. W następnym odcinku kontynuujemy. Jest ciekawie.